Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj kilka słów o szybkozamykaczach. Kolejny vlog nagrywany ezvizem S5. Słuchajcie, szybkozamykacz, no znacie dobrze takie ustrojstwo. Większość osób ma to u siebie w rowerach. Niestety no, ma to tendencję do psucia się. No, budowa to jest oczywiście najczęściej stalowa szpilka, nakrętka z jednej strony, z drugiej strony dźwignia osadzona niecentrycznie, czyli zrobiony taki typowy mimośród. I kiedy zaciskamy dźwignię, dociska nam ona drugą stronę szybkozamykacza. W różny sposób są one wykonywane. Ten, jak widzicie, jest to tutaj na sprężynie jeden z elementów plus jakieś tworzywo, po którym przesuwa się dźwignia. Z doświadczenia powiem Wam, że te psują się najczęściej. Ten wykonany troszeczkę inaczej, bo cały mimośród jest schowany do wnętrza i zaciskamy dźwignię. Natomiast, tak jak mówię, mimośród jest schowany do wnętrza tej nakrętki, końcówki w zasadzie. Te generalnie psują się rzadziej. Myślę, że głównie z racji dlatego, że właśnie ten mimośród jest schowany. Oczywiście im częściej się to odpina i zapina, tym prędzej się to psuje. Objawy generalnie są takie, że po prostu potrafi się poluzować w trakcie jazdy. Ja w tym roku zimą miałem dwa takie przypadki, gdzie jak ktoś oglądał pojeżdżawki, to na pewno widział, gdzie zupełnie poluzowało mi się przednie koło, pomimo tego, że dźwignia wcale za specjalnie się nie odpięła. Natomiast no, wygniecenie tutaj już tego elementu, po którym ślizga się dźwignia, powodowało, że gdzieś tu powstawał luz i koło się luzowało. Druga sprawa z tymi szybkozamykaczami, dość drażliwa dla wielu, jest taka, że generalnie za każdym razem, jeśli ktoś używa hamulców tarczowych, to najczęściej za każdym razem, kiedy go odepniesz i zapinasz koło ponownie, to nagle okazuje się, że tarcza ociera, pomimo tego, że przed chwilą było wszystko dobrze ustawione. A powód jest generalnie taki, że zazwyczaj za każdym razem, kiedy go odpinamy i zapinamy, to zaciskamy go z inną siłą i to koło troszeczkę inaczej nam się w widelcu układa, czy w ramie. Tak naprawdę najlepszą opcją na zapinanie koła są takie szpilki, gdzie na obu końcach mamy końcówkę na klucz imbusowy i całość skręcamy dość mocno imbusami. Natomiast no, w tym momencie mija się to z ideą szybkozamykacza, bo jest to zwykła szpilka, a nie szybkozamykacz. Równie dobrze można by było zastosować pełną oś i po prostu przykręcać na nakrętki.
Jest jeszcze rozwiązanie kolejne, które jest bardzo podobne do zakręcania osi kluczami, czyli rozwiązanie DT Swissa pod tytułem RWS, gdzie właśnie zamykacz mamy zbudowany w taki sposób, że dźwignią dokręcamy całość, czyli w zasadzie tak jakbyśmy kręcili kluczem, a potem samą końcówkę dźwigni odciągamy i ustawiamy sobie w dowolny sposób. Ona jest tutaj na wielowpuście. Niestety wadą tego rozwiązania jest cena, bo taki szybko zamykacz kosztuje na chwilę obecną gdzieś w okolicach 100 zł, więc porównanie z taką szpilką w zasadzie jest bez porównania. Natomiast powiem Wam, że ja stosuję to rozwiązanie w jednym z rowerów. W tej chwili założyłem też do drugiego roweru i różnica jest naprawdę wyczuwalna. Zaciśnięcie koła jest dużo, dużo mocniejsze. Gdzieś czytałem jakieś opracowanie, że takim tradycyjnym szybko zamykaczem udaje się osiągnąć siłę gdzieś koło 4, chyba 4000 Nm. RWS przekracza 5000. Jest mocniej zamocowane koło, jest sztywniej i powiem Wam, że znika generalnie problem właśnie tego ocierania tarczy po każdym montażu koła. Da się to dokręcić naprawdę dosyć mocno. Tak jak mówię, wadą jest oczywiście cena. No 100 zł za szpilkę, powiedzmy sobie szczerze, jest to dużo. Natomiast, tak jak mówię, widać różnicę. Ja wiem, że zaraz <laughs> mądry Polak przedsiębiorczy zacznie tego szukać w Chinach, zacznie tego szukać na AliExpress i tak dalej. Są. Wiele tańsze niż w kraju, natomiast powiem Wam szczerze, że nie udało mi się do tej pory znaleźć egzemplarza, który byłby zrobiony i działał tak jak oryginał DT Swissa. Także jakbyście szukali, ktoś chciałby sobie kupić takie szpilki, albo udało mu się już kupić takie szpilki i one faktycznie działają tak samo jak te oryginały, śmiało pakujcie w komentarze, ja chętnie kupię z 2 czy 3 komplety, o ile będzie to pewne, że to są egzemplarze działające tak jak DT. Ja mam u siebie takie egzemplarze z Dalekiego Wschodu i one nie działają tak, pomimo tego, że komentarze na AliExpress świadczyły o tym, że generalnie są w zasadzie jota w jotę z oryginałem. Nie działają tak samo. Dlaczego, to pokażę Wam następnym razem.